Ponieważ my jesteśmy firmą, która zajmuje się projektowaniem od Greenfieldu, czyli od samego początku praktycznie projektów wiatrowych, a następnie ich realizacją i projekty, które realizujemy, administrujemy wewnętrznie jako firma, to znaczy sami przez cały okres trwania długości życia farmy wiatrowej sprzedajemy energię elektryczną z niej, czyli te elektrownie pozostają dalej naszą własnością. W tej chwili mamy na całym świecie już ponad trzysta pięćdziesiąt megawatów w zarządzaniu energii uzyskiwanej z wiatra, z wiatru, ale także, także prowadzimy, prowadzimy również działalność z zakresu uzyskiwania energii elektrycznej solarnej, czyli ze słońca. Ale taka pierwsza nasza farma to jest farma w Stanach Zjednoczonych. Ja pokrótce tylko, nie będę, nie będę przedłużał. Firma Gestamp i Gonvarri, bo to jest korporacja dwóch firm, jest firmą prywatną, hiszpańską, ale mają w niej udziały również ArcelorMittal, czyli kapitał hinduski, czyli ta największa, największa firma na świecie zajmująca się produkcją stali, oraz hiszpański bank Caja Madrid. W, w tej chwili jesteśmy, ja myślę, że to, znaczy ta prezentacja jest już troszeczkę nieaktualna, ponieważ ona dotyczy roku dwa tysiące dziesiątego. Mówi tutaj o obrocie za rok zamknięty dwa tysiące dziewiąty w granicach trzech miliardów euro obrotu. Za rok poprzedni firma miała już ponad pięć miliardów obro-, obrotu, zatrudniamy ponad trzydzieści tysięcy ludzi na całym świecie. Tak to mniej więcej wygląda, to jest mapa, a gdzie Gestamp, korporacja Gestamp ma zlokalizowane swoje fabryki, ponieważ głównie są to fabryki przemysłu stalowego. To jest fabryka firmy Gestamp we Wrześni pod Poznaniem, zatrudniająca około czterystu osób, tak więc nie jesteśmy firmą anonimową w Polsce. Ta firma produkuje blachy karoseryjne dla poznańskiego Volkswagena, czyli jeżeli ktoś z Państwa jeździ Volkswagenem Caddy, to może być pewny, że blachy zostały wyprodukowane w naszej fabryce, ponieważ głównie dla niego i dla transportera te, te, te blachy są tłoczone. Jeśli chodzi o grupę Gestamp Renewables, to my jesteśmy takim odłamem, który zajmuje się wiatrem. W tej chwili, tak jak tutaj Państwo na tej mapie widzicie, mamy swoje farmy w Hiszpanii, w Belgii, w Brazylii, w Stanach Zjednoczonych, w Turcji. Natomiast w tej chwili buduje się farma w Republice Południowej Afryki, która jeszcze tu nie jest zaznaczona i w przyszłym roku planujemy pierwsze farmy w Polsce i pierwszą farmę w Rumunii. Oczywiście na pozostałych rynkach dalej jesteśmy aktywni i, i pozostałe, pozostałe kraje dalej nas interesują.
Ale pokrótce, dlaczego, dlaczego trafiliśmy do wiatru? Może, może Państwu tylko powiem jedną rzecz, że po prostu jesteśmy producentem tych wież rurowych pod turbiny wiatrowe. Posiadamy kilka fabryk. Pierwsza była oczywiście w Hiszpanii. Mamy, mamy również fabrykę w Turcji, mamy również fabrykę w Brazylii. Ostatnio została otwarta fabryka w Stanach Zjednoczonych, a w tej chwili buduje się już fabryka w Republice Południowej Afryki i są plany budowy tego typu fabryk w Chinach i w Indiach. Stąd zainteresowanie energetyką wiatrową. Wykonujemy projekty od samych, od samej, że tak powiem, projekty w Polsce wykonujemy od, od podstaw, czyli od samego początku. Jak Państwu mówiłem, przywiało nas, dobre wiatry przywiały nas do Golczewa. I myślę, że tak jak podobnie jak pan Idziaszek, mogę powiedzieć, że, że, że naprawdę bardzo fajnie się współpracuje z władzami gminy. Nigdy nie mieliśmy żadnych problemów, potrafiliśmy się fajnie dogadać. Oczywiście do czasu, to znaczy za poprzedniej, za poprzedniej, może, może inaczej. Ja Państwu na chwilę tylko pokażę, jak, jak to miałoby wyglądać. To jest taka wizualizacja tego projektu. To są trzy turbiny, na południu mamy Kłęby, miejscowość Kłęby. Te turbiny są zlokalizowane w kierunku drogi na Włodzisław. To jest ta droga, droga powiatowa biegnąca dalej do, do Trójki, czyli jedna turbina po prawej stronie, dwie turbiny po lewej stronie i może jeszcze tylko jedną, jedną wizualizację, którą zrobiłem na potrzeby swego czasu dyskusji w pana nośniku. E, e, jeśli chodzi o, o taką dyskusję, ponieważ wywiązała się dyskusja o odległości, którą wywołał jeden z radnych na sesji, że jesteśmy po prostu za blisko um, zabudowań. Proszę Państwa, ja dlatego zrobiłem lokalizację tych dwóch bliższych turbin, ponieważ ta trzecia jest ponad kilometr od, od najbliższych zabudowań. E, to te turbiny, ta, ta jedna jest sześćset osiemdziesiąt metrów od najbliższych zabudowań, natomiast ta jest sześćset pięćdziesiąt metrów od najbliższych zabudowań. E, Mało tego, e, powiem Państwu, że w tej chwili mamy już postanowienia Sanepidu i postanowienia Regionalnego Dyrektora Ochrony Środ- Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w sprawie wydania decyzji o oddziaływaniu na środowisko. Obydwie są pozytywne. Jest procedowana w tej chwili wydanie decyzji środowiskowej na, na poziomie pana burmistrza. Do czternastego, czyli do końca tego tygodnia, wyłożone są wszystkie dokumenty związane z, z wpływem inwestycji na środowisko. Można oczywiście, one są upublicznione, więc można, można wejrzeć spokojnie do nich do środka. Ale, ale cofnę się tylko jeszcze te, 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 te dwa lata do tyłu. W momencie, gdy, w momencie, gdy uchwalono te, to pierwsze, pierwszą uchwałę dotyczącą studium, E, Pan burmistrz poprosił mnie o, o możliwość spotkania z pewnym rolnikiem e, z tu z okolic, który jest największym, że tak powiem, właścicielem gruntów rolnych w okolicy Kłębów i, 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 i takie, takie, taka, czy mógłbym się z nim spotkać, bo on tam chce porozmawiać. No i nie ma problemu, ja, ja zawsze chętnie na każdy telefon tego typu z wszystkimi chętnie się spotykałem, no więc umówiłem się z tym panem, spotkałem się u niego w domu, a, który wyłożył mi, mi swoje a, mapy ze swoimi działkami i zaproponował możliwość usytuowania jednej z turbin na, na swojej działce. A, ja, ponieważ y, y, jestem w miarę realistą, jeśli chodzi o, o, o robienie projektów a, i, i wiem, jakie, jakie wymagania powinien mieć tego typu projekt, powiedziałem, że po prostu nie, jest to nierealne, ponieważ tam działka najdalej oddalona od zabudowań, to akurat chodziło nie o Kłęby, a o Drzewice, a to, to są to, jest to odległość w granicach czterystu pięćdziesięciu metrów i po prostu odmówiłem, że taka, taka możliwość, takiej lokalizacji nie ma i, i to po pierwsze. Po drugie mówię, że naszym partnerem jest, jest, jest firma Andaluzja i, i zdecydowaliśmy, że, że te turbiny, które mają być zlokalizowane na Kłębach, będą na gruntach Andaluzji, z tego względu, że, że cała infrastruktura zlokalizowana jest na, na gruntach Andaluzji, a poza częścią przebiegu kabla energetycznego, który zlokalizowany jest na działkach, które są w wieczystym użytkowaniu gminy. I jedna działka, której w obrębie samego Golczewa przy G P Z-cie, vis-a-vis G P Z-u w Golczewie jest, którego gmina jest właścicielem. Wystąpiliśmy również do, do, do Rady o zgodę na wyrażenie w formie uchwały zgody na, na ustanowienie służebności przesyłu. Taka, taka zgoda przez Radę została wydana dwudziestego czwartego marca dwa tysiące jedenastego. Rada zgodziła się na objęcie tych wnioskowanych działek pod kabel energetyczny, że zostanie, zostanie, dostaniemy tam służebność przesyłu na kabel energetyczny. Także mieliśmy praktycznie wszystkie tematy, tak powiem, załatwione. Akurat stało się tak, jak się stało, że ten pan rolnik w następnych wyborach został radnym. Ten, u którego tej turbiny nie będzie. No i w tym momencie zaczęła się cała kołomyja, że tak powiem, z naszym projektem.
Strasznie interesowni są ci radni.
A zaczęła się taka kołomyja z naszym projektem, że a, od tego czasu e, zostały, zostają wyszukiwane przez e, grupę radnych e, niesamowite e, rzeczy związane ze szkodliwością naszego projektu. E, Proszę Państwa, zrobienie projektu wiatrowego, jeśli chodzi o, o sprawę decyzji środowiskowej, to naprawdę jest, jest trudną rzeczą. To nie jest, to nie jest obojętnie, czy to będzie jedna turbina, czy to będzie dziesięć turbin, ten proces jest praktycznie w tej chwili jednakowy. Na, na potrzeby ym, środowiskowe jest przeprowadzony roczny monitoring ptaków, roczny monitoring nietoperzy. Są wykonywane wszelkie możliwe akust- analizy akustyczne i tak dalej, i tak dalej. My przyjęliśmy sobie wariant, że tak powiem, najostrzejszy, to znaczy przyjęliśmy miejscowość Kłęby jako tą miejscowość, e, która, e, która podlega e, temu hałasowi ograniczonemu do czterdziestu, e, czterdziestu decybeli w porze nocnej i czterdziestu pięciu decybeli w porze dziennej. Dlatego chciałbym się podeprzeć